Witam Państwa, z tej strony Piotr Teper z Mississauga Toyota. Chciałbym Państwu zaprezentować 2022 Toyota RAV4. Ten szczególny model to jest XLE Premium i to jest napęd na 4 koła. Jak Państwo widzicie, ten model ma LED światła, ma LED światła przeciwmgielne, również ma 19 koła i opony. A ten samochód jest wyposażony w skóropodobny materiał. Chciałem Państwu powiedzieć, że RAV4 ma silnik 2,5 litra i ten silnik ma 203 konie. Fantastyczne zużycie paliwa, średnia jest 8 litrów na 100 km i to jest benzynowy, to nie jest nawet hybryd i to jest przy napędzie na 4 koła. Także combine, czyli średnio na highwayu i po ulicach zużycie paliwa jest 8 litrów na 100 km. Używamy olej syntetyczny, także wymiana oleju jest tylko raz na rok albo co 16 tysięcy kilometrów. Także jeśli chodzi o koszt operacyjny, bardzo niewielki. Używamy też zwykłą benzynę, także przy kosztach jak dzisiaj prawie benzyna dochodzi do 2 dolarów. Zwykła benzyna nie jest, to jest dobra rzecz. W środku ten samochodzik, ponieważ to jest XLE All-Wheel Drive Premium, ma skórzano-podobny materiał. Toyota na to mówi Softex. Jest bardziej wytrzymały niż prawdziwa skóra, również nie poci się ciało tak bardzo jak przy normalnej skórze latem. Jeżeli chodzi o wygody, no to w tym modelu macie Państwo programowanie siedzeń, także można wybrać kierowca 1, kierowca 2. A wtedy nie trzeba po prostu siedzeń za dużo przesuwać, mimo że jest elektryczne ustawianie siedzenia, ale przychodzi z pamięcią. Oprócz tego kierownica jest podgrzewana, jest większy ekran, jeśli chodzi na wyświetlanie nawigacji, z tym, że ekran jest 8-inchowy. Jeśli chodzi o nawigację, to nawigacja jest przez Apple CarPlay, Android Auto, czyli używa Państwo data, jeżeli Państwo macie ten tak zwany smartfon. Poza tym transmisja w tym samochodzie jest biegowa, także ma 8 biegów, także to nie jest CVT transmisja. Super, naprawdę super. Co więcej, z punktu widzenia safety, ten samochód ma Toyota Safety 2.0. Także jeszcze raz, co robi premium Ten samochód to jest dach otwierany, skórzano-podobne siedzenia. Państwo macie tak zwany memory seat, czyli pamięć na siedzeniach. Macie 8-inchowy ekran. Również macie Państwo remote starter, czyli można zastartować z domu samochodzik. Ma ten samochód również całą gamę bezpieczeństwa, czyli jeżeli by ktoś Państwu wyskoczył przed samochód, to najpierw komputer da Państwu ostrzeżenie, że proszę hamować, Państwo nie zahamujecie, wtedy samochód sam zacznie hamować, czyli po angielsku to jest pedestrian avoidance, bicycle avoidance, lane departure, dynamic radar cruise control with distance setup. Także te rzeczy to są standard. Także jeżeli Państwo chcecie więcej się dowiedzieć na temat 2022 RAV4, zapraszam bardzo, bardzo serdecznie do Mississauga Toyota. Moje imię jest Piotr Teper. Bardzo chętnie będę mógł Państwu pomóc w sprawie zakupu samochodu. Dziękuję i życzę przyjemnego dnia.